Krótka informacja z granicy polsko-niemieckiej w województwie zachodniopomorskim.
Dzień dobry, szanowni państwo. Krótko i fakty. Z Januszem Kowalskim byliśmy na interwencji poselskiej w Komendzie Głównej Straży Granicznej. Rozmawialiśmy niemal 2 godziny z komendantem głównym, a dzisiaj z posłami Boguckim, Hreniakiem i Kownackim byliśmy w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji. Rozmawialiśmy z ministrem Duszczykiem, człowiekiem, który jest profesorem, który zawodowo zajmuje się tematem migracji, a nie potrafił udzielić nam odpowiedzi na właściwie żadne z naszych pytań. Próbowaliśmy się ale na początku, najśmieszniejsza w sumie rzecz. Pan minister Duszczyk stwierdził, że gdyby nie nasze, pytałem go, czy gdyby nie nasze akcje, to czy przywrócona by została kontrola na granicy. On powiedział, że tak, że planowali wprowadzić kontrolę na granicy. Gdzie Donald Tusk jeszcze 2 tygodnie temu zaprzeczał, że jest jakikolwiek problem na granicy. Pytania dotyczące tego, jakie są podstawy prawne zakazu lotów dronami na granicy. Pytania o podstawę prawną wprowadzenia zakazu fotografowania, zakazu filmowania. Żadnej odpowiedzi. Minister, który za to odpowiada, nie potrafi wskazać aktu prawnego, na podstawie którego to zostało powołane tak naprawdę. No bo my o tym wiemy tylko i wyłącznie z konferencji Donalda Tuska. My na tych granicach jesteśmy od Świnoujścia aż do Cedyni w województwie zachodniopomorskim. Są to najróżniejsze grupy, w tym też Ruch Obrony Granic oczywiście. I działamy tam na każdym właściwie polu. I spotykamy się już też, może to nie jest jeszcze agresja, bo sami funkcjonariusze z reguły nie podchodzą do nas agresywnie, podchodzą wręcz z sympatią. Ale jestem przekonany, że tak jak poseł Łącki nazywał nas oszołomami, inni posłowie Koalicji Obywatelskiej nazywali nas faszystami. Jeden z redaktorków, funkcjonariuszy niemieckiego portalu internetowego należącego do Ringier Axel Springer wprost stwierdził, że obrońców granic trzeba rzucać na ziemię i zakuwać w kajdany. To jestem przekonany, że ci funkcjonariusze będą zmuszeni do tego, żeby atakować obrońców granic. Jestem przekonany, że będą prowokacje. Podczas nagrania Krzysztofa Stanowskiego na kanale Zero to nagranie rozpoczęło się od prowokacji. Przyszła Antifa, dziewczyna, która znana jest ze swoich antykatolickich poglądów, zaczęła szydzić z Pisma Świętego, została zaatakowana przez kibiców, zostało to nagrane. Później poszli na granicę Gryfino-Mescherin, również prowokowali obrońców granic. I co się okazuje? Wykorzystano te nagrania w spocie, który dzisiaj opublikowano na spocie Platformy Obywatelskiej na oficjalnym profilu. My możemy się spodziewać tego, że będą kolejne prowokacje. Czy po tym, co zrobił TVN z tak zwanymi urodzinami Hitlera w lesie, czy możemy się